Siema, siema. Dzisiaj teksańska masakra, kolejny odcinek. Dzisiaj buildzik na cooka. To będzie inny buildzik. Coś się skombinuję. Tak, pierwsze ściągniemy tak. No mam jakieś perki na... No dobra, abilitka change. Czyli to jest... No dobra, albo... Perk hold token, happy extra damage. O! O, to jest fajne. 1 HP. O, fajne, fajne. Scourge. Movement, stamina. Regen, stamina, regeneration. A, że szybki jest, może staminą się regeneruje wolniej. Change. Stun you deal 10 extra damage. O, jak jestem stunowany, tam większy damage. O, to dobra. Dobra, to zrobimy builda na takiego, jak to mówię, na słupa. Build na słupa, tylko sobie to odejmę. Zrobimy sobie build na słupa. Build na słupa. Dobra. Dobra, no i taki co zrobimy combo. No to co? Teraz zapraszam do gierki. I to było tyle. O, siema, siema, lecimy. Kurde, czytało mnie 2 godziny, ale jestem. Kurde. O, dobra, to są moje ziomki. Dobra, ucho. O, o, o. Kurde. O, mam. O, jest. Jeszcze jeden. O. Kurwa, ucieknął. Kłódkę idę spierdolić. Zaraz gdzieś. Nie mam builda na kłódki, tylko mam builda na szywnego gita. Szywny git. Szywny git. Daj. Tak. Tam jest to. A gdzie do tego? Co się kurwa... Pomóc ci, mordo? Okej. O, o. Kurde. O. Jeden.
Ciągle mi tam piwnicy siedzą. Będę dać pułapeczkę. Okej, dziadek się obudził dopiero teraz, no dobra. Długo tam buba robił. Daj pułapkę. I tu wpierdolę jeszcze inną kłódkę. Kłódka, kłódka. Okej, on go karmi. Buba wylatuje, dobra. Pierwszy poziom. Daj kłódkę. No dobra, to ucho mu zaraz odpada. Czekaj, buba. To jest buba. Jaka zwada? Okej. Kłódka. Nic nie ma nikogo. A co kurwa? Nie, zamknięte. Tutaj silnik. O, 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 mam. It's coming, coming, coming. Hello, guys. Kurwa. Co ty się robisz? Mam cię, ty kurwa. <laughs> Co? <laughs> Zajebiście. <laughs> Co słuchaj. No mam kolejny. Kurde, gdzieś tam jest. Nie idź mnie, ej, pchła. Dziadek, pokazuj. O, idzie, idzie, tam jest. Idź, idź, pchła. Idź. Weź, co się działaś. Eee, nie ten. Tam jest? Dobra, to idę. A gdzie są dwóch ludziomków? Siema, mordo. Dobra, idzie, idzie on. Gdzie? O, siema, mordo. Kurwa, jebana.
Leć, kurwa, leć. Teraz będzie... O, ale spadł. Kur, na grabę. Dobra, dziadek, masz, napij się. Dam dziadkowi krew. Jak tam był, to znaczy oczkiem go, o. Tam jest, dobra. Masz, dziadek. A, grampa, grampa, jaja. Dobra, idziemy tam. Okej, tam jeden. Bubba, nie widziałeś go, kurwa. Ślepo. Kurwa. Tu był gość jakiś, kurwa. Kurwa, coś... Silniku coś montują. Gdzie ty, kurwa, gnoju? Gdzieś tu był. Gdzie on jest, kurwa? Ej, ucho, kurwa. A nikogo nie słuchać. Tam, tam. Tam, gdzie kutki są. Dawaj, dziadek, ospierdalaj mania. O! No i zajebiście, no to mi się podoba. No. Trzeba ich oskurwić. Ej, idziemy, Bubba, chodź. Dawaj, dawaj. Tu, tu, Buba, tu, Buba. Tu. Kurde. Dobra, stan. Idę dziadka pilnować, żeby nikt go nie zajebał. Biegnij, biegnij. Sznera, sznera. Coż to pieniądz, szybko. Biegnij, biegnij. Otwierała mi suka kłódkę moją. Biegnij, biegnij. Kurwa, nie tu. Biegnij, biegnij. Gdzieś ona jest. Mam ją, kurwa, jebano. Jebnij ją, jebnij ją. Buba, buba, buba. Jebnij ją, kurwa. Jebnij ją jakoś. Dawaj, dawaj, mordo. Mordo. Kurde. Dobra. Finisher. Mam cię, kurde. No. Da, dziadka jebnęł. Kurwy syn. Kurde, karmić dziadka trzeba. Dziadka karmić, karmić.
O, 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 widzę. Mam. Mam, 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 mam. Karm go, karm go. O, zajebiście, kurwa, to jest piąt. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie tu jest? Gdzie on jest, kurwa? Kurde, muszę wszystko robić. O, widzę. Kurwa, gdzieś. Idę na dół. Biegnij, biegnij. Biegnij, biegnij. Gdzieś tu był. O, siema, mordo. Kurwa, jebana.
I know much enjoy being but I got no choice here. We sure are hungry. Grill them bones. Lick your brain like an ice cream cone.
Wygraliśmy. GG, GG. Ach. Zajebisty mecz. Dobra, jeszcze jedna gierka chyba. Albo tyle. <laughs> Zaczynamy gierkę numer 2.
Said that he had no that plagued the eastern part of the state last
O, ja karmię, na pewno, pewno.
The Apache Ridge residential development was horrified today when authorities removed of jars from one of the homes in the
Bo nie mamy, no niestety. Dobra, lecimy. Dobra. Let's go. Dobra. Teraz się tutaj grało tak, tu pułapka. Gdzie moi? Tu jest jeden, tam jest drugi. A ile tam pułapki założyć? Na baterię założyć, pułapka. To jest ciśnienie, dobra. A gdzie defuse? Ten skubany. Pułapka. I jeszcze tam zapierdolę pułapkę.
Dobra. O, kurwa, siemano. Jeden. Jeszcze pokaż mi ciebie. No dobra, pokażę się. Kurwa biega, kurwa sarna. Jeszcze auto go nie mnie potrąciło. No ciebie znowu, no dobra. No będę go rozpierdolić, skurwysyna. No. Tu będą skurwysyny. Puk, puk. O ty kurwa. Siema, mordo. No kurwa, nie. Ty gnoju. Kurwa, kurwa. Ach, kurwa, zajebał mi lewego. Kurwa, syn. <laughs> Jeszcze zamknął mi drzwi. Co on zapierdala? Pojebało ci, suko pierdolona. Chodź tu, suko. Kurwa, syn. Ach, jebać go. Nie dam się. Zgubiłem, o nie. Kurwa, syn. Mogę kłódkę pierdolę? Ach, nie da się. Co tam woła mnie? Ktoś mnie wołał? Już 14 minut odcinka, kurde, dłuższy odcinek. Kłódka, ja pierdolni. Dobra, i jeszcze tam się skupiłem. Ale te gnoje są weź. Ty, oni tam wyjdą, kurwy syny. Idę do moich zobaczyć. Ej, oczy. Kurwa, ale głośno tu jest. Zobaczcie, jaka biba tu jest. Ja pierdolę. A coś cicho tu jest. O, mam. Kurwa. Mam cię, ty kurwa. Gdzie spierdalasz? Gdzie uciekasz? Gdzie ty spierdalasz? No co? Halo? Kurwa. Ja bawię się z wami kotkę myszkę. Kurwa, nie idę tam. <laughs> Nie idę tam, nie. Czekaj. A kuku, to się kurwa chowa. A cię ma. <laughs> Chodź, chodź, chodź. Dorwę cię. Nie ma ucieczki. No. To mi drzwi zajebało. A was spierdalam tam. Już, już, już. Kurde. Co tam się?
Fed up as all get out.
To są dziwne dźwięki. Zamykam tą bramę skurwysyńską. O i pomogę ci, mordo, pomogę ci, już biegnę.
Now you listen. I ain't much interested in chasing you around
Kurwa, jebnij, kurwę.
the old days.
Jebłem mu, jebłem mu, biegnij, biegnij. Biegnij, mordo, biegnij. Dawaj, dawaj, dawaj. Biegnij, biegnij. Ja tu, albo ty, dobra, tu, oj. Dobra, ja tu czekam. Mam, czekaj. Kurwa, jebany gnój. Kurwy syn. Gdzie on jest? Ja jestem ślepy. Kurwa, nie widzę go. Ach, chuj jebać. Ej, kutka otworzył. Ty kutka otworzył, jebany. Ty kurwa, kutkę ktoś otworzył, ty.
Come on out now. Come on.
Spierdolą nam.
We sure are hungry. Grill them bones. Lick your brain like an ice cream cone.
Nie, jest tu kutka, co ty gadasz? Ej.
I know you're around here somewhere.
Jeden.
You better not be messing with Grandpa. Gonna find yourself in a dinner.
No i na dół spadł, ale boja, duda. Idę jej zajebać.
You.
Chodź tu, suk... Ej, kutka. Jeden, jeden.
Hit him with a bone. This old rolling home.
Jeden. Co jest? Masz ją? Gdzie? Ja zaraz kurwa znajdę ich. Kurwa, gdzie są te mędy? O, mam! Mam, mam, mam! Biegnie, biegnie! Biegnie! Skurwysyn, biegnie, mordo! Biegnie, łapał się pułapkę! Zajebię mu, kurwa, jebaną! Zajebię mu, kurwa, szybko. Kurwa, nie ma chwila. Zajebaliście ją? O, ja mam kolejną, patrz! Chodź, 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 chodź. Kurwa, ucieka mi.
Chodź, chodź, chodź. Nie spierdolisz mi. Ja tam będę zaraz. Tu była, tu była. Tu here, here, here. Here, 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 here. Here, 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 here. Here, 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 here. Go, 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 go. A chuj, spadła. <laughs> Kurwa. A tamten tutaj kurwa się pierdoli. Kto? Nie umiesz go złapać? To jest ten. Hello? Okej, coś się tam bawi.
You don't stop with the runaround, I'm gonna feed your giblets to Grandpa.
Biegnę, biegnę.
Just get back here. You're only making things worse.
Kurwy, co on pierdala? Czekaj, oczki ci go pokażę. Gdzie on jest? Na dół spierdolił. A jak tam wejść do nich? No, wejdę tędy. Kości zbierasz, jebany. Idę mu wykurwić. Siema, mordo. Siema. Kurwa jebana. Dobra, zaraz mi się przejdzie. Dobra. Goń ją, goń go. Co zamykasz, kurwa? Biegnij, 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 dziadek, biegnij. Gdzie on jest? Idę tu. O, pomogę ci i biegnę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Slow and steady now.
Biegnę, biję go. Zajebałem mu kilka razy. Jeszcze... Kurwy syn. Czekaj, mam ucho.
Can't think straight with all this craziness going on.
No wykryj, skurwysyna. O! O, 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 mam. Bierzcie go, bierzcie go. Bierz go, bierz go. Dawaj, dawaj, dawaj. Wziąłeś go, wziąłeś go. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
We are cooking.
Yeah. <laughs> Yeah, no, bo się już cieszył. <laughs> To tyle z tego odcinka, trzymajcie się i siemano.